Powstawał na przykład skuter do ściąg faktycznie i kiedy
Witam Was w słoneczny, sobotni dzień. Zaraz wybieram się do Kringloopa w poszukiwaniu po pierwsze ubranek, takich małych, dziecięcych, słodkich ubranek dla mojej siostry, bo myślę, że już w końcu mogę o tym powiedzieć, że moja siostra jest w ciąży, więc będę chrzestną, będę pierwszy raz ciocią. Niesamowite uczucie, bardzo się cieszę. Ponadto chcę znaleźć nam miski, bo mamy chyba tylko dwie, więc poszukam jakichś fajnych naczyń, może akurat mi się coś uda dorwać. Zapraszam na vloga. Wróciłam właśnie z Kringloopa, zleciało mi tam około półtora godziny, więc całkiem sporo, ale kupiłam kilka rzeczy dla siebie, więc zrobię z tego taki haul lumpeksowy teraz i pokażę. Przymierzę od razu też, żeby Wam pokazać, jak to wygląda na mnie. Mamy tutaj torbę lumpeksowych zdobyczy, więc kupiłam sobie taki prześliczny, błękitny top z Zary w rozmiarze M, ale leży całkiem nieźle. Zobaczymy jeszcze, jak on będzie wyglądał bez stanika. Jest on tak fajnie pleciony i wygląda tak. Idealny na lato.
Później wzięłam sukienkę. Sama nie wiem dlaczego akurat taką cekinową, błyszczącą, ale wygląda tak i bardzo fajnie też leżała. Jest cała w cekiny i na dole ma jeszcze takie frędzelki też z cekinów. Myślę, że fajna na Sylwestra. Później wzięłam coś z myślą o siłowni do zarzucenia, gdy będzie troszkę chłodniej, na stanik sportowy lub po prostu do chodzenia po domu. Jest to bluza. Najzwyklejsza bluza zakładana przez głowę, bo ja głównie takie lubię, jednak wolę zdecydowanie zakładane przez głowę niż takie zapinane. Zapinanych w szafie nie mam chyba w ogóle i raczej szybko się to nie zmieni. Jest ona z Primarka w rozmiarze... nie ma rozmiaru, ale myślę, że będzie to S K. Spodobały mi się jej kolory, fajnie będzie też wyglądała do jeansów, więc wzięłam. Wzięłam też sobie pasek do spodni z taką złotą klamrą. Muszę tylko sobie oczywiście jak zwykle zrobić dziurkę, bo wiadomo, że jest mi za duży. Spodobało mi się to, że ta klamra jest taka wielka, a ten pasek jest taki gruby, bo gdy założę jakąś fajną czarną sukienkę, będę mogła sobie nim fajnie podkreślić talię i myślę, że super to będzie wyglądało. Do tego dodatkowo założę sobie jakiś naszyjnik, kolczyki i myślę, że to zrobi całą robotę. Później wzięłam dwie pary okularów. Są to okulary takie vintage. One są troszkę już zniszczone, ale mi to nie przeszkadza, bo kosztowały pięćdziesiąt centów za sztukę, więc wzięłam sobie jedne takie. Je się da trochę wyczyścić, muszę po prostu przetrzeć je jakąś ściereczką i potem Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. One są wspaniałe. Ja będę je nosiła tak o niżej i powiem Wam, że dzięki tym okularom świat dosłownie staje się piękniejszy. Jest taki jasny, jakby na dworze było z pięćdziesiąt stopni i nałożony filtr. Są świetne i myślę, że wyglądają całkiem nieźle. A drugie wzięłam sobie żółte. O takie. Nie wiem, ostatnio, słuchajcie, mam jakąś taką dziwną fazę, w której zmienia mi się całkowicie styl, eksperymentuję z ubraniami, szukam własnej drogi i coraz bardziej i coraz częściej podobają mi się ubrania vintage, takie lata osiemdziesiąte, lata dziewięćdziesiąte. Yy, trochę lubię przełamywać to ubraniami z obecnych czasów, nie wiem jak to inaczej określić, iść bardziej w trendy, a drugie okulary wyglądają tak.
I sama nie wiem, co mi się w nich spodobało, ale stwierdziłam, że wyglądam w nich całkiem nieźle. Chociaż z drugiej strony wyglądam jak taki osiemdziesięcioletni dziadek czytający gazetę. Ale nie wiem. W tych okularach w ogóle wygląda, jakby było z pięćdziesiąt stopni na dworze, jakby było takie gigantyczne słońce i letnie upalne popołudnie. Tak to dosłownie wygląda w tych okularach. Więc myślę, że będę je nosić, żeby poprawić sobie humor, gdy będzie padał deszcz. Wow, ale różnica. Teraz wydaje mi się, że jest zimno na dworze, chociaż świeci słońce. I ostatnia rzecz, którą wzięłam, to miska. Miałam jeszcze przepiękny, błękitny talerz, ale przy kasie zobaczyłam, że jest zbity, więc stwierdziłam, że go nie wezmę, więc wzięłam tylko taką miskę. Ta miska kosztowała euro dwadzieścia pięć. Wzięłam ją dlatego, że brakuje nam misek i myślę, że gdy będę kroiła sobie warzywka czy owoce, to wrzucę sobie do takiej miski i po prostu nie będę musiała mieć dziesięć misek, tylko wystarczy mi jedna taka duża, gdzie wsadzę wszystko i myślę, że dzięki temu zaoszczędzę też sporo czasu na gotowaniu. I za te wszystkie rzeczy zapłaciłam trzynaście euro i dwadzieścia centów, więc myślę, że całkiem nieźle. Szukałam też jakichś fajnych ciuszków dla maluszka, ale niestety nic jakoś tak nie wpadło mi w oko. Ale co do tej informacji, to powiem Wam, że jestem tak szczęśliwa, że zostanę ciocią, a dodatkowo zostanę chrzestną po raz pierwszy, więc jest to dla mnie niesamowite uczucie. Na pewno będę rozpieszczała malucha, będę taką ciocią z zagranicy, która będzie zwoziła słodycze dla dziecka. Dla mnie to jest naprawdę cudowna informacja, cała rodzina bardzo się cieszy i jeszcze troszkę i spotkamy się z dzieciątkiem.